Czy widziałeś kiedyś zapaloną niezliczoną ilość razy główkę zapałki? Wystarczy delikatne pocieranie obudowy ze stali nierdzewnej, aby natychmiast się zapalić. Różni się od zwykłych zapalniczek, ma wiatroszczelną i wodoodporną konstrukcję, która nie eksploduje nawet w świetle słonecznym na zewnątrz, dzięki czemu jest bezpieczniejsza. Co więcej, można go używać stale, bez konieczności uzupełniania benzyny, co jest bardzo odpowiednie dla osób lubiących biwakowanie i treningi na świeżym powietrzu. Dzięki niemu nie musisz już kupować zapalniczki. Jest mały i wykwintny, można go zawiesić na naszyjniku lub łańcuszku do kluczy i dobrze leży w dłoni. Kup jeden, drugi otrzymasz za darmo już dziś, bezpłatny okres próbny przez trzydzieści dni, ilość ograniczona, pospiesz się i zgarnij.